Witajcie w kolejnej analizie i w kolejnym już sezonie analiz. Dziś może nie o aż tak starym filmie, bo filmik ma tylko 5 lat, ale samo te krótkie wideo już stało się kultowe na tej platformie. All Women Are Queens, czyli wszystkie kobiety są królowymi. Filmik udostępniony, a raczej przerobiony przez użytkownika Camden Powell ma już ponad 47 milionów wyświetleń. Na tym krótkim wideo widzimy pojedynek dwóch kolesi na miecze świetlne. Jeden widać odgrywa rolę dobrego, a drugi złego wojownika. Często można doczytać się porównań tego starcia do walki z uniwersum Gwiezdnych Wojen. Sam dialog wypowiadany przez tych chłopaków jest epicki. Wszystkie kobiety są królowymi. Jeśli oddycha, jest totem. Jeśli dobrze rozumiem określenie tot, to te określenie dotyczy kobiety, która wykorzystuje swoje ciało, aby zwrócić na siebie uwagę. Często tak określa się kobiety tanie czy bardziej łatwe. Akcent i głośność wypowiedzi drugiego kolesia przeszła do historii YouTube. Wielu ludzi chciałoby kolejne części, a nawet pełnometrażowy film. Udało mi się również dokopać do oryginału wideo takiego bez efektu podświetlenia miecza.
All women are queens. If she breathes, she's a thought!
To, co często się wybija, często też jest powielane. Dlatego podobnych wideo, a nawet animacji jest bardzo dużo. Czy gdzieś jest oryginalne konto tych chłopaków z oryginalnym filmem, tego nie wiem. Na kanale Camden Powell był odnośnik w opisie, ale niestety jest już nieaktywny. Filmik All Women Are Queens ma już ponad 47 milionów wyświetleń, ale mimo to pozostałe filmiki z charakteru komentary na tym kanale nawet nie mają 100 odsłon. To pokazuje, jak tylko pojedynczy film może się wybić i nie ciągnąć całego kanału. Co stało się z chłopakami z nagrana, też nie wiadomo, ale obaj już na zawsze będą legendami. I aż szkoda, że nie pokazano dalszego etapu ich walki.